Cześć, witam. Taki krótki filmik, nie wiem e, jak wyszło nagranie, bo... O, zamknę okna, będzie ciszej. Nie wiem jak wyszło nagranie, bo nie miałem siły szybko, szybko czasu. Byliśmy po prostu na kamieniach, wkleję wam fotę. Jest to pole to głęboszowane, co tak Proxima utonęła i było napisane, czy, czy Proxima da radę, nie da rady. I e, dużo było komentarzy, że za mały obciążnik z przodu i T P i T D i za y, opony kijowe, za mały y, uciąg ma na tych i tak. No ogólnie gówno burza. Ale nie wiem, czy będziecie to widzieć dobrze, ale przejechaliśmy tutaj czterdziestką z, yy, z kolibą i yy, pięćdziesiątką piątką yy, z cyklopem. Po pierwsze jest fajnie pulchno po tym głęboszu, a po dwa w tamtym miejscu jest jakieś źródło pod spodem albo coś. Na wierzchu jest piach, glina, a pod spodem na głębokość łopaty, jak się wal, yy, szpadla, jak się wykopie jeden szpadel, pod spodem jest po prostu bagno. Idzie się i się chodzi jak po poduszce. I była taka akcja, że tato jechał cyklopem, omi- chciał ominąć to głębsze bagno i już myślał, że jest wszystko dobrze, szedł, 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 nagle cyklop siadł po ramę, pięćdziesiątka piątka po ramę. No to ja wziąłem go z drugiej strony czterdziestką z kolibą, chciałem go ominąć, podpiąć i wyciągnąć. No jak już go ominęłem, wyszłem przed nim, to ja usiadłem po ramę czterdziestką z kolibą. Yy, tak z pół, pół koliby kamienia, ona ma ładowność cztery tony, bo to jest koliba z rębu, z rębu do betonu i do żwiru. I ja usiadłem. No to tato odpiął cyklopa, wyciągnął mnie najpierw, <laughs> a później ja podjechałem, o kurczę, a potem ja podjechałem z tyłu i cyklopa próbowaliśmy ciągnąć. Ja z czterdziestką z kolibą do tyłu ciągłem cyklopa, on pchał, no, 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 no podczepiliśmy cyklopa i chcieliśmy do tyłu. Ale Morał taki, że ja się prawie znowu utopiłem. Cyklop jeszcze gorzej, już w ogóle na ośce. Baliśmy się tam o te węże pod spodem. Łapy na maksa w górze, cyklop i tak siedział na ziemi. pięćdziesiątka piątka też w glebie, że po pół na zwolnicach, na moście. Więc jaka akcja z tego? No jedziemy po Zetora, tak? Zetor, o, gruba lina, lina bardzo, bardzo mega gruba. Tato mówi, że takie w wojsku się używało do czołgów. Lina w ogóle jest z kościoła. <laughs> To w ogóle jest taki epizod inny. No jak widzicie, smok. Czwarta, czwarty bieg polowy. Przód napęd. Pierwsza połóweczka. I poszło. Bałem się, że go za mocno na początku pociągłem i puściłem z gazu, bo widziałem, jak go szarpło aż. Choć starałem się zrobić to delikatnie, to po, uwierzcie mi, że cztery buty to cztery buty, jak zaciągną, to, to nie ma zmiłuj się. Po prostu czuć tą moc. Ale wyciągnęliśmy, szkód nie ma. Tato jeszcze tam z tyłu chciał jechać po kamienia, jednego i drugiego. I czekałem na to, żeby... Czekałem na to, żeby, że jak siądzie, żeby go wyciągnąć, ale to jednak nie ma sensu. Jest y, tam bagno i no, spróbujemy to zrobić inaczej, tak? Po prostu inaczej, nie cyklopem, bo sam sobie cyklop też tonie. Więc na wąskich kołach ciężko go uciągnąć. No a po dwa. A wracam po tą kolibę i będziemy te, które są, które jest możliwość, będziemy wyciągać na kolibę i na składowisko. Więc myślę, że film się spodoba. Krótki, zwięzły i na temat. Do następnego razu. Cześć!